That was the plan.
Not a great plan.
I have an army.
We have a Hulk.
Witam, witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma siedem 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 wiedzy pantoflowej, która mówi jednoznacznie lub niejednoznacznie, to znaczy jednoznacznie i niejednoznacznie. Mianowicie mówi to, że prawdopodobnie lub e, prawdopodobnie nie e, wydarzy się to czy owo w grze Fortnite. Czyli po prostu dopóty, dopóty e, no, sam gracz nie zobaczy na własne oczy. E, ta wiedza e, jest, proszę traktować jako wiedzę prawdopodobną o Fortnite, która się prawdopodobnie wydarzyła, która prawdopodobnie zaistniała sytuacja. I no, powiem tak szczerze, wzbraniałem się, co wam przedstawiam na zdjęciu, o wydaniu materiału na swoim kanale mówiącym o evencie. Ale jeśli tak, że tak powiem, prosicie grzecznie, kulturalnie, to postanowiłem dnia pierwszego dwunastego bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego coś wam z Bob Pop dać, mając tu na uwadze osoby, które, jakby to powiedzieć, niezbyt ufają Bob Pop, to powiem wam tyle, że na Twitterze jest praktycznie to samo, jak nie mniej czasem, a najwięcej jest zażaleń co do sposobu grania w grze, a więc nie tylko je, ja jestem osobą, która zauważa błędy, czy niedomagania gry, czy też bugi, jak to woli. No ale ja od tego materiału się powstrzymałem, czyli pokazania tym, którzy twierdzą, że jestem jedyną osobą, albo sugerującym, którzy, że jestem jedyną osobą, która narzeka, jak się gra w grze Fortnite. Ale okej. Tematem dzisiejszego, że tak powiem, vlogu, czy też wiedzy pantoflowej na moim kanale Marek Puma siedem siedem siedem. Ślicznie dziękuję za subskrybowanie, oglądanie. Każda minuta jest cenna, jak i każda również łapka, a z dzwonkiem, jeżeli subskrybujesz, a dzwonek ma, że tak powiem, skrzydełka, tym pewniej do Ciebie dochodzi informacja. Podkreślam, że na Instagramie, Facebooku, linki są w opisie. Również wybrałem, a zrezygnowałem, podkreślam, zrezygnowałem z Discorda. Zostało tylko osoby i już nie przyjmuję od dłuższego czasu osoby na Discorda. Dlaczego? Ponieważ no, ja Discorda nie kumam. Dla mnie Discord to jest, że tak powiem, że tak powiem, sprawa tabu.
E, czyli e, po prostu jest tak dla mnie zamatwany, że aż niejasny jest Discord. Może dla ciebie, dla niej tak, dla mnie nie. Dlatego przeszedłem na Steama i tam też będę gdzieś zapraszał osoby, które będą chciały rozmawiać na temat różnych gier, nie tylko związanych A T S M, E T S M dwa czy inną grą, która jest udostępniona na Steamie. Aczkolwiek e, ja uprzejmie proszę, jeżeli chcesz ze mną korespondować, Facebook, e, no i Steama. Tak, na Instagramie mamy, że tak powiem, fotkę z live'u lub też miniaturkę live, odcinek, względnie wydarzenie, które mnie zirytowało. Tak też się dzieje, kiedy mnie irytuje coś w moim prywatnym życiu, to też macie na TikToku, na którego również serdecznie zapraszam. A teraz lećmy z materiałem, który dla mnie jest piorunująco ważny, dla Was prawdopodobnie też. Natomiast również materiał będzie szokujący, więc hmm, dla mnie, podkreślam, nie do przyjęcia. Będzie drugi temat i takie akcje, jak będzie w drugim temacie. Jak jesteś ciekaw, proszę zostań do końca, a my lecimy z tematem z wiedzy Bob Pop. A więc pierwszy temat to jest zwiastun Fortnite został opóźniony. Co to oznacza dla graczy? Czy jest się o co martwić? I tu mamy foteczkę, że tak powiem, ja ten zwiastun, powiedzmy, miałem, ale po prostu usunąłem. Dlaczego? Dlatego, że ja się po prostu wzbraniałem. A dlaczego wzbraniałem się? No, sami zaraz yy, usłyszycie, czemu się wzbraniałem yy, omawiać event. Epic na pewno pracuje pod sporą presją. Zawsze pod koniec sezonu robi się gorąco. Tak i nie. Czy na pewno, no niech to sobie, że tak powiem, sami gracze ocenią, jeżeli często grają, czy faktycznie jest gorąco, czy jest po prostu mdło. Ja po prostu powiem tyle, że od parunastu dni, chociaż kilka rozgrywek zagrałem z Tronem, to po prostu od tego czasu, co ostatnio grałem z Tronem, nie gram. Dlaczego? Bo grywam inną grę między innymi, którą dzisiaj zaprezentowałem na swoim kanale. Końcówka drugiego rozdziału mija e, graczom raczej spokojnie, dzieje się stosunkowo niewiele. Można by było powiedzieć, że wręcz panuje ogólna nuda, przynajmniej od tych kilkudziesięciu godzin. Ale jak przekazują leklerzy, wcale nie miało to tak być. No, zapewne nie.
Zaczęło się od współpracy Fortnite z X i tu spolszczę nazwę Jordan, która z jakiegoś powodu wyszła dzień później niż planowano. Leklerzy byli przekonani, że pojawi się dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego zeszłego miesiąca, czyli jedenastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli listopada. Tymczasem skrót, skórki zobaczyliśmy dopiero wczoraj, czyli trzydziestego na sam koniec miesiąca. Co więcej, dalej nie ma oficjalnie zapowiedzi tej współpracy, a więc całość nadal funkcjonuje jedynie jako przeciek, czyli coś, co prawdopodobnie się wydarzy. Lećmy dalej. A to nie jedyne opóźnienie. Nie mamy w, w zwyczaju pisać o zwiastunach i zwiastunów, ale osoba odpowiedzialna za muzykę do zwiastuna Fortnite zapowiadała, że ten pojawi się drugiego dnia, yy, przepraszam, że ten pojawi się dwa dni temu, ewentualnie wczoraj, czyli trzydziestego listopada. E, tymczasem Epic kompletnie niczego nie wypuściło. I to mamy kolejną fotkę pokazującą, e, że tak powiem, owy zwiastun e, eventu. E, nie jest to nic niesamowitego, ale w połączeniu z współpracą z marką Jordan trochę niepokoję społeczeństwo albo społeczność. Tu tak napisali, to ja po prostu odmieniam przez przypadki sobie. Współpraca nie została ogłoszona, a zwiastun końca sezonu dalej nie ma. Autor utworu muzycznego wyjaśnił potem, że nie wie, kiedy dokładnie pojawi się pełny trailer, czyli ten zwiastun w całości. Ja tylko nadmienię, drodzy mili, że gra Fortnite nie jest jedyną grą, która e, pomimo, że tak powiem, zespołu e, prężnie pracującego, powiedzmy, e, ma problemy, bowiem w niecały tydzień po premierze e, Farmera dwadzieścia dwa e, rozdział, czy zadanie, jak to woli, do wypełnienia z pociągiem, czyli pobraniem, czy też oddaniem towaru z farmy, odbija się, że tak powiem, czkawką, czyli nie jest możliwy do zrealizowania. Na ten bieżący czas, w którym robię materiał, nie jestem przekonany. Skąd wiem, pomimo tego, że nie tą grę nie ogrywam, ponieważ oglądam osoby, które szczerze i szczodrze omawiają owy, że tak powiem, tytuł, to Farminga dwadzieścia dwa, gdzie narzekają właśnie na ten rodzaj zadania. Lećmy dalej co do Fortnite'a, drodzy mili. I tu mamy foteczkę e, zaiste omawiającą sytuację. Na ten moment nie ma, e, czyli moment wchodzący od Thriller, e, nie, na ten moment nie ma żadnych poważnych obaw, jeżeli chodzi o datę eventu, czy straty nowego, se-, startu nowego, przepraszam, nie straty, a startu nowego sezonu. Zwiastun może pojawić się tak samo za kilka godzin, jak i dopiero w piątek, dzień przed wydarzeniem. Czyli ogółem, na dobrą sprawę, ja powiem szczerze, no, omawiając go przed, że tak powiem, wydarzeniem, czy jaki będzie, czy w ogóle będzie, no ja wolałem się wzbraniać. Dlaczego, jeżeli chodzi o przeciwnik, ponieważ no, wolałbym, żeby Fortnite mnie fantastycznie zaskoczył, niżeli zasmucił, jak było to na poprzednim evencie, <clears throat> na którym mnie notabene nie było, czyli po prostu zrezygnowałem i wcale nie żałowałem. Widząc to, co się tam po prostu w trakcie eventu wydarzyło, czyli po prostu biała, że tak powiem, kartka. Ale lećmy w temacie, to nie koniec, że tak powiem, smutnych wydarzeń związanych z Fortnite'em, albo obiecujących, jak to woli też, między innymi, bo e, powiem tak szczerze, że ten temat, który e, wam teraz podam, no ja mm, potępiam takie działanie osób, które w ten sposób, mm, jakby to powiedzieć, e, funkcjonują, działają, komentują. A jaki to jest temat? Hmm, no właśnie, czy ktoś wie? Czy ktoś też na TikToku bywa? Ja to wiem z Bob Pop, czyli z strony redagowanej, której prawdopodobnie było lub wydarzy się, aczkolwiek no, same zdjęcia mówią za siebie i zaiste pewne jak tam trafia, nie chcę dać, że tak powiem, godzin temu postowi, temu filmowi na TikToku, no to wiecie, wolę nie dawać godzin, natomiast smuci mnie fakt, że mał, mali twórcy, czyli mało, którzy mają na TikToku mało obserwujących, nie mogą równie mocno protestować jak ci, co mają, że tak powiem, moc e, fantastycznych obserwujących widzów. No ale o jaki temat chodzi? Chodzi tutaj o e, temat między innymi taki, to jest sześć godzin temu e, wstawiony materiał. Koszmarnie słabe żarty związane z Fortnite'em, banowane na TikToku. Używano ich po śmierci dziewięciolatka. No to naprawdę jest to dla mnie mega słabe e, zachowanie e, osób tych, co e, tak, a nie inaczej skomentowały. Społeczność e, TikToka e, postanowiły wziąć sprawę w swoje ręce po tym, jak pod popularnymi filmami pojawiły się e, koszmarnie słabe żarty. I do tego właśnie ja też piję, że, że takie komentarze to są mega słabe, mega słabe, nie do przyjęcia dla mojej osoby, no ale cóż, mam nadzieję, że TikTok wreszcie, tak powiem, weźmie się za, bo z tego co słyszałem, to TikTok ma od nowego roku, że tak powiem, przycisnąć pasa, jeżeli chodzi o wiek, możliwości nagrywania w TikToku. Czy im się to uda? Raczej wątpię. No ale jedźmy dalej z tematem. TikTok ma wiele zalet, ale i też wad. Ludzie ukrywający się pod anonimowymi nikami potrafią pisać koszmarne rzeczy. Z tym się bardzo zgadzam. Chociaż mnie to nie dotknęło i za to ślicznie moim widzom dziękuję, to jednak takie sytuacje się zdarzają, bo obserwuję na przykład plus sześćdziesiąt, prawda? Takie kanały i tam co słyszę i co to czytam, to też yy, yy, trwoga, że tak powiem, jest straszna moja, bo no, brak, brak szacunku wobec ludzi starszych, brak szacunku wobec yy, osób zmarłych, no więc to jest dla mnie nie do przyjęcia. No ale czytajmy dalej, co to jest Bob Hop. <clears throat> Przynajmniej, jeszcze raz, TikTok ma wiele zalet, ale też wiele wad. Ludzie ukrywający się pod anonimowymi nikami potrafią pisać koszmarne rzeczy i nie ponosić za to żadnych konsekwencji. Przypomnijmy do momentu, w którym większy twórca zwróci uwagę na jakiś problem, czyli przynajmniej do momentu, czyli Tak jak już wspomniałem na samym początku. E, dokładnie mm, tak było i tym razem film przedstawiający cały problem okropnych komentarzy związanych z Fortnite'em został tak nagłośniony, że rekordowy TikTok na ten temat ma już ponad sześć milionów wyświetleń. Dlatego ja też nie chcę go oglądać, wolę po prostu, że tak powiem, nie dokładać e, czasu. Mam nadzieję, że TikTok w miarę szybko usunie tego typu film, e, bo no to jest masakra, prawda? To jest masakra, jeżeli są takie, a nie inne komentarze. E, Bardzo, no jak dla mnie nieodpowiednie. E, Koszmarne e, komentarze po śmierci dziewięciolatka, e, tragedia podczas koncertu Travisa Scotta zabrała dziesięć żyć, w tym również mm, najmłodszego dziewięciolatka. Na TikToku powstało wiele filmów na temat, pod wieloma z nich można było dostrzec komentarze bardzo podobnych w tonie, a więc nie do przyjęcia, jak dla mnie. E, ludzie pisali, że dziewięciolatek zgubił się w burzy, że zmienił się w Skrilla Tropera, w skrócie okropne rzeczy. Co więcej, komentarze te zdobywały mnóstwo polubień. Dla mnie jest to nie do... niezrozumiałe po prostu. Jakby w ogóle nie chciało, nie chciało, nie chodziło, przepraszam, o to, że ktoś stracił życie. No właśnie, to jest właśnie, to jest to, co, o czym mówię, no życie, życie ludzkie jest najważniejsze i też szacunek, że tak powiem, pośmiertny. Natomiast brak szacunku w całokształcie do osób, czy istot żyjących i zmarłych, no jest nie do przyjęcia dla mnie. Podkreślam jeszcze raz. I tu mamy do tymi foteczkę właśnie z takimi, że tak powiem, wpisami. Dlatego sam społeczeństwo TikToka zaczęło z tym walczyć.
The youngest victim of the Astroworld tragedy was laid to rest yesterday.
Pojawiły się filmy takie jak ten i tutaj wam przedstawię ten filmik.
Nine-year-old Ezra.
W międzyczasie grając oczywiście Fortnite'a,
The youngest victim of the Astroworld tragedy was laid to rest yesterday.
jak to zwykłem robić, po czym
Nine-year-old Ezra Blount was in a medically induced coma for over a week
na tym
before succumbing to his
koncie jest tylko jeden film, który osiągnął ponad sześć milionów wyświetleń. I dlatego ja też nie chcę dobijać E, pobudziło ono ludzi do działania, w efekcie czego osoby piszące takie komentarze są banowane i bardzo dobrze. I tutaj mamy screenshota owego konta. E, ludzie e, przepraszali wręcz za swoje, swoje e, społeczność, wskazując, że ten naprawdę straszne zachowanie, które należy zgłaszać być może nie tylko do TikToka. Czyli tutaj już sugerują prokuratora. No ale to tak też jest w domyśle, nie? Ja to tylko do, dopowiedziałem i ja się, że tak powiem, łączę w bólu o, dla rodzin, które na tym evencie e, no, stracili e, najbliższych lub przyjaciół. No i cóż, no, mam nadzieję, że takich przykrych wydarzeń związanych z jakąkolwiek inną grą nie będzie. Żywię szczerą nadzieję i, i tak sobie bym e, życzył, oglądając wszelkie inne e, materiały, aby takich sytuacji się, czy wpisy, czy zachowanie e, na kamerce no nie zaistniały. E, dziękując za oglądanie, wyrozumiałość, akceptację. Ja jeszcze raz na sam koniec podkreślę, że materiał, który nagrałem, nagrałem zgodnie z prośbą, namową osoby, którą macie na screenshocie, między innymi tam będzie jeszcze, no myślę, że i dwie będą osoby, jedna właśnie wspominająca o tym, aby pokazać coś związanego z eventem, natomiast w którym ma się odbyć, natomiast druga osoba po prostu, aby nie było, że ja sobie to wykręciłem, czy po prostu ktoś mi to, nie wiem, no wiecie, ludzie są różni, czyli po prostu posądziło o to, że ja to sobie, jak to mówi się popularnie, przepraszam, w sądzie sfabrykowany. Dlatego wolę, żeby ta prośba, która była o mowę o i pokazanie materiału o evencie, żeby była, miała, tak powiem, solidne poparcie. Dobra, także mam nadzieję, że, że materiał się podobał. Mam nadzieję, że, że po prostu pomimo smutnych informacji wpadniecie do mnie ponownie. No i dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Życzę przede wszystkim zdrowia, powodzenia, no i jak najmniej oglądania materiałów, które są karygodne. Także ja dziękuję za, że tak powiem, jeszcze raz za oglądanie. Pozdrawiam, zdrówka życząc. Kłania się Marek Puma siedem siedem siedem. Czyli trzy siedem.